Dobra, jest, dobra. Witam serdecznie wszystkich, Króluj nam Chryste, z tej strony ja, Michał Puerum, ministrant, i dzisiaj specjalny odcinek na Niedzielę Palmową. Dzisiaj przeczytam wam Ewangelię według świętego Marka, dzisiaj z laptopa, dokładnie ze strony Archiwial Czytania. Zachęcam, żeby też przeczytać, jeśli ktoś chce. Dzisiaj coś mi spadł. Grosik. Teraz odczytam Ewangelię, która jest zazwyczaj przed procesją z palmami, bo Męka Pańska to jednak jest trochę rozszerzone czytanie, które się zazwyczaj czyta jako Ewangelia, więc dziś przeczytam dla was właśnie tylko to jak właśnie jest przed procesją z palmami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Rozdział 11, wersety od 1 do 10. Gdy się zbliżał do Jerozolimy, do Betfage i Betanii na Górze Oliwnej, posłał dwóch spośród swoich uczniów i rzekł im: idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz przy wejściu do niej znajdziecie uwiązane oślę, którego jeszcze żaden człowiek nie dosiadł. Odwiążcie je i przyprowadźcie tutaj. A gdyby was kto pytał, dlaczego to robicie, powiedzcie: Pan go potrzebuje i zaraz odeślę je tu z powrotem. Poszli i znaleźli ośle przywiązane do drzwi z zewnątrz na ulicy. Odwiązali je, a niektórzy ze stojących tam pytali ich: cóż to ma znaczyć, że odwiązujecie oślę? Oni zaś odpowiedzieli im tak, jak Jezus polecił i pozwolił im. Przyprowadzili więc ośle do Jezusa i zarzucili na nie swe płaszcze, a on wsiadł na nie. Wielu zaś słało swe płaszcze na drodze, inne gałązki ścięte na polach. Ci zaś, którzy go poprzedzali i którzy szli za nim, wołali: Hosanna, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Błogosławione królestwo Ojca naszego Dawida, które nadchodzi. Hosanna na wysokości. Oto słowo Boże.
Nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przybywa, siedząc na oślęciu. Każdy, kto wnikliwie czyta Stary Testament, musi stwierdzić, że wszystkie proroctwa w nim zawarte spełniają się w Jezusie Chrystusie. Jedno z proroctw mówi, że król przybywa na osiołku. Może nie jest to limuzyna czy ekskluzywny samolot, ale nie ukrywam, że taki środek lokomocji robi wrażenie. Bóg jest pokorny. On nie chce nas przerazić swoją wszechmocą, ale delikatnie wkracza w nasze życie. Podobnie jak 2000 lat temu, tak i dzisiaj wjeżdża na osiołku do naszej codzienności. Nie szukaj Boga w wielkich wydarzeniach. Szukaj Go w swojej codzienności. Bardzo często mijamy się z Bogiem, bo oczekujemy fajerwerków w życiu duchowym. Tymczasem On jest cichy i pokorny. Możesz Go dostrzec w porannym słońcu, w śpiewie ptaków albo w uśmiechu drugiego człowieka. Tam, gdzie jest dobro, tam jest Bóg, bo On jest dobry. Odrywanie dobra w świecie sprawia, że sami zaczynamy pragnąć nieść dobro innym. Zachęcam Cię, abyś naśladował Jezusa. Stań się takim osiołkiem, który przyniesie Boga innym. Pozwól, aby Twoje oczy tropiły dobro. Pozwól, aby Twoje dłonie roznosiły miłość. Pozwól, aby Twoje uszy nasłuchiwały potrzebujących. Pozwól, aby Twoje serce przestało bić bliźniego, a biło dla każdego. Stań się osiołkiem, który największym skarbem jest Jezus. To rozważania, zamyślenia księdza Kamila Dąbrowskiego. Polecam serdecznie jego kazania, posłuchać na fanpage'u Chcę Jezusa i ogólnie w innych jeszcze. Ale tak, ogólnie czytanie, które będzie związane z Męką Pańską, prawdopodobnie ja dla Was przeczytam na Wielki Piątek, mimo że to jest podział na rolę. Przepraszam, bo to coś mnie rozproszyło. Ze względu na to, że jest tam podział na rolę, co nie, to ja będę to czytać tak normalnie, co nie? I będę właśnie czytać specjalnie dla Was. I od razu zapowiadam serię, że będzie od poniedziałku do niedzieli Zmartwychwstania. Będą po prostu czytanie z Ewangelii, z książki, którą zazwyczaj miałem. I po prostu będzie to słuchane, będzie to czytane. Będzie wszystko na chwałę Bożą. Jak tu księża teraz w homiliach mówią, że na początku krzyczeli Hosanna, a później na krzyż, na krzyż z nim.
A ty, bracie, siostro, chcesz zbawienia wiecznego, nie przyjmując Jezusa do swojego życia? Czy ty tego chcesz? Z mojej strony to wszystko, bracie i siostro. Króluj nam Chryste.